Cześć wszystkim! Ja jestem właśnie w trakcie sprzątania klatki Tofika i pomyślałam, że mogę Wam nagrać daily vloga. Gdyż jutro Tofika oddaję do mojego znajomego. Klatka musi być wysprzątana na błysk, to po pierwsze, a po drugie będę go później pakowała i pomyślałam, że chcielibyście to zobaczyć. Teraz jestem w trakcie zbierania żwirku, no i w sumie to odezwę się do Was za chwilę, jak już będę szła umyć wszystko. Patrzcie, co zrobił Tofik. Chciał wejść do maty, a mata jest do umycia. Tofik tydzień temu, niecały w sumie tydzień, miał zmieniany cały żwirek. Dlatego teraz zebrałam tylko z rogów tam, gdzie no, były nieczystości i zabrudzenia. Natomiast matę oraz miskę, no i jeszcze butelkę zabieram do mycia. Mata może i na środku jest jeszcze w dobrym stanie, natomiast jej rogi wymagają już <clears throat> porządnego czyszczenia, dlatego po przyjeździe, to znaczy po powrocie z wakacji, właśnie będę szła i kupowała nową matę na pewno. No a żeby to doczyścić, trzeba używać szczotki, gorącej wody, no i na pewno pod dużym ciśnieniem. Oczywiście moja mata teraz się suszy. Także jak tutaj widzimy, w jednym miejscu się właśnie nie doprało. Tutaj odrobinę widać, że mata jest już lekko zmechacona. No i właśnie chcę ją z tego powodu wymienić już. No już długo w sumie służy Tofikowi. Teraz jeszcze tylko umyję miseczkę. No i teraz matę wraz z miseczką zanosimy do klatki. No i tutaj jak widzimy po wakacjach zaopatrzyć się muszę nie tylko w matę, ale również w żwirek. No i pewnie jak przyjadę, to karmy też już nie będzie za wiele. Dlatego w ogóle pójdę na jakieś większe zakupy i wam nagram zapewne vloga. Nie wiem jak wy, ale ja najwięcej żwirku sypię w ten róg oraz w tamten. Teraz położę matę i tutaj jak widzimy jest to zabrudzenie, gdyż właśnie w ten róg Tofik najwięcej się wypróżnia. No i zawsze na wyjazd Tofik dostaje ten domek, bo tam się czuje najbezpieczniej moim zdaniem i zawsze będzie się mógł schować. Jeżeli wiecie jak doczyścić takie zabrudzenia, bo szczerze ja nie mam pojęcia, to mi napiszcie w komentarzu. Mój Tofik sobie tutaj siedzi, tutaj mu teraz przełożyłam poduszeczkę. Później ona pójdzie tam na dół, bo tam był ten domek. No, to Toficzku. No i teraz przyszła pora karmienia. No i bierzemy karmę z Werselelaki.
Nasypałam i karmy zostało jeszcze tyle. Także na ten tydzień, kiedy mnie nie będzie, powinno starczyć. A jak nie starczy, to mój kolega również ma zwierzątko takie i powiedział, że jakby co, to może zakupić i ja mu najwyżej po powrocie oddałabym pieniążki. Tutaj na pewno dorzucę suszony pasternak, który ostatnio testowaliśmy. I ja go tak trochę połamałam, bo jego są bardzo duże kawałki, a napisane było, żeby podawać jako karmę uzupełniającą tylko. Na przykład dwa kawałki co drugi dzień. Damy jeszcze szczyptę suszonych buraczków oraz jednego bananka. No i właśnie taki posiłek podam śwince, która już tu czyha na jedzonko. Tam zaraz będzie się przymierzał do skoku. <laughs> Teraz musimy iść wymienić wodę. Tofik oczywiście po otworzeniu drzwiczek od razu wskoczył, natomiast ja wam tego <laughs> nie ujęłam, gdyż wyciągałam siano właśnie. Ja osobiście uważam, że siano z Zuzali jest najlepszym sianem, jakie może być. Jest nawet lepsze od siana z Werselelagi moim zdaniem i Tofik od razu się na nie rzuca. No i teraz, już po posprzątaniu w klatce, muszę zabrać się za pakowanie Tofika. No i teraz ogólnie w takim moim zeszyciku, który sama zrobiłam, mam zapisane to, co muszę spakować sobie oraz Tofikowi. No i tak to wygląda mniej więcej. No i to są rzeczy, które po prostu musi on zabrać. Czyli całą karmę, siano, przysmaki, klatkę z wyposażeniem, transporter, miskę na mokry pokarm i mokry pokarm. I myślę, że jak tam będzie tydzień, to właśnie bez tych rzeczy no po prostu nie mogłoby się obejść. No i tak, pierwsze co pakuję Tofikowi to całe siano, które jest jeszcze zapakowane w taką reklamówkę, aby się nic nie wysypywało. Oczywiście karma obowiązkowo. Przysmaki, ale tylko te, które znajdują się w tym pudełku. Miseczka na mokry pokarm, ale mokry pokarm spakuję dopiero jutro, gdyż no przez noc on by po prostu mi się zepsuł, a tak to na razie będzie jeszcze w lodówce. Transporter, ale transporterze Tofik akurat będzie tam jechał i myślę, że po prostu zabiorę go albo w drogę powrotną, albo zostawię tam. No to jeszcze zobaczymy. No i oczywiście cała klatka plus wyposażenie. Czyli wszystko, co znajduje się tutaj, co Wam pokazywałam. No chyba każdy wie, jak powinna wyglądać klatka z wyposażeniem. Ostatnia rzecz, którą już pakuję, to jest lista. Lista, na której jest napisane wszystko, co trzeba robić ze świnką, także mam nadzieję, że wszystkiego dopilnuję i będę się codziennie upewniać, codziennie dzwonić, pisać i w ogóle. No okej, Tofik jest już spakowany.
Myślę, że odezwę się jeszcze do Was jutro. Także nakręcę coś na pewno, jak będziemy jechali, chociaż nie daję Wam 100% gwarancji. Także widzimy się jutro w kontynuacji daily vloga. Pa, pa! Hej, witam Was w dzisiejszym dniu. Dużo osób mnie prosiło, żebym właśnie zrobiła takiego długiego vloga. No to robię. Teraz zrobię poranną rutynę Tofikowi. Będzie to po prostu wytrzepanie maty i danie jedzenia. Dziś wyjątkowo Tofik z rana nie dostanie sianka, ponieważ cała klatka będzie transportowana w bagażniku i po prostu nie chcę, aby się tam wszystko porozsypywało po macie. I poproszę kolegę, aby nasypał siana, jak już Tofik będzie u niego. Okej, mata wytrzepana. Wstawię teraz ten domek, w którym Tofik pojedzie, a on sobie w tym czasie poszedł tutaj. Tam stoi śmietnik, nie zwracajcie uwagi. W ogóle to wczoraj spakowałam karmę wieczorem i tak zapomniałam, teraz poszłam do półek i takie, gdzie jest ta karma w ogóle? Oki, jedzenie zrobione. No i teraz założymy już tylko górę klatki. No a teraz trzeba będzie przygotować transporter. Okej, żwirek jak widzimy jest już nasypany. Nie sypałam go zbyt wiele, ponieważ to tylko 15 minut jazdy, więc tak naprawdę nie potrzeba tutaj go w ogóle. No i na to położymy matę łazienkową i bardzo fajnie będzie się to prezentowało. No, także transporter już na Tofika będzie czekał. Spójrzcie w ogóle, jaka piękna pogoda, ale się cieszę. Jest bezchmurne niebo. Aż mam po prostu nagrzane okna, bo tak ładnie świeci słoneczko. No i na razie to tyle z rana. Myślę, że więcej zobaczycie później. <laughs> Także papa. Co się wiercisz, Tofik? Co?
I gwiazdy, które poderwą was do tańca. Avicii, Tiesto, RMF Dance. Podwójny album z najbardziej roztańczonymi. Żeby tę jakość i świeżość chronić. Dlatego na miejscu. Teraz świeże mięso z indyka minimum 20% taniej.
Co tak wyglądasz tutaj? Co?
Na przykład mięso mielone z indyka tylko 5,49 za 500 gramów. Spalona wrak auta na środku skrzyżowania w Warszawie swojej koleżanki i dwójki jej małych dzieci.
Tofuś na mnie wskoczył, chce się pożegnać, mój skarbek.
Jak dowiedział się nasz dziennikarz Michał Dobrołowicz, akt wysłano właśnie z
No, ja szczęśliwie dotarłam. Jestem ogólnie nad morzem, jak możecie widzieć. Ja jestem ogólnie w Darłowie. I tu w Darłowie postanowiłam zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentujcie i subskrybujcie. Pa, pa!